Zaskakująca prawda potrafi odmienić całe życie, więc zasubskrybuj teraz, bo ta historia udowadnia, że dobro może nadejść w najmniej oczekiwanej chwili. Stalowe niebo wisiało nad parkiem, tłumiąc kolory i zamieniając codzienność w ponurą scenę. Przechodnie spieszyli przed siebie, ignorując drobne dramaty rozgrywające się wśród ławek. W oddali widać było sylwetkę starszego mężczyzny, który podnosił powoli swoją torbę. Nikt nie zwracał uwagi na to, że jego dłonie drżały z wysiłku i upokorzenia. Ten dzień miał jednak zapisać się w pamięci wszystkich świadków. W centrum parku gromadziła się grupka młodych ludzi, śmiejąc się głośno i bezmyślnie. Ich zachowanie wciągało uwagę przypadkowych spacerowiczów niczym ponury spektakl. Na środku tej grupy stał 67-letni mężczyzna w wysłużonym płaszczu, próbujący zachować godność. Jego twarz była zmęczona, ale w oczach tliła się cicha prośba o spokój. Mimo to śmiechy narastały, jakby celowo chcieli go złamać jeszcze bardziej. Atmosfera gęstniała, a przechodnie nadal odwracali wzrok. Na alejce pojawiła się czarna limuzyna, kontrastując z szarą codziennością parku. Wnętrze pojazdu skrywało mężczyznę, którego świat znał z nagłówków o sukcesie i filantropii. Był to milioner, człowiek, który widział już wiele, lecz nigdy nie zobojętniał na cudze cierpienie. Jego spojrzenie natychmiast zatrzymało się na scenie upokorzenia w centrum parku. Coś w nim drgnęło, jakby dawno ukryta rana została nagle rozdrapana. Wiedział, że nie może odjechać, udając, że nic się nie stało. Kierowca zatrzymał samochód tuż obok alejki, czekając na polecenia. Milioner powoli wysiadł, czując ciężar wspomnień ciągnący go w stronę starszego mężczyzny. Widok drżących rąk przypomniał mu dawne czasy, gdy jego własny ojciec cierpiał w milczeniu. Wtedy nie miał siły zareagować, ale teraz los dawał mu szansę naprawić coś w sobie. Ruszył spokojnym, pewnym krokiem w stronę zbiegowiska. Każdy krok odbijał się echem w jego duszy. Młodzi ludzie nadal śmiali się, nieświadomi nadchodzącej zmiany. Ich okrzyki były jak echo bezduszności, które brzmiało w całym parku. Starszy mężczyzna pochylał głowę coraz niżej, jakby chciał wtopić się w ziemię. Na jego ramionach spoczywał ciężar wielu lat pokory i zmęczenia. Nikt nie wiedział, jak wiele przeszedł, ani jak blisko był załamania. A jednak los przygotował dla niego coś więcej niż kolejne upokorzenie. Milioner zbliżył się powoli, oceniając sytuację z chłodnym opanowaniem. Widział, że tłum nie dostrzega nic poza chwilową rozrywką. Jednocześnie czuł narastający gniew, który w nim rzadko gościł. Gniew ten jednak niósł ze sobą nie przemoc, lecz determinację.
Przeszedł obok pierwszych gapiów, którzy dopiero teraz zaczęli zauważać jego obecność. W ich spojrzeniach pojawiło się zaskoczenie. Park nagle ucichł, jakby rozpoznał, że dzieje się coś ważnego. Ci, którzy jeszcze przed chwilą się śmiali, zaczęli się cofać. Niewypowiedziane napięcie przenikało powietrze, zmieniając atmosferę na ciężką i poważną. Starszy mężczyzna uniósł wzrok, niepewny, czy widzi rzeczywistość, czy tylko życzenie. Jego oczy spotkały spojrzenie milionera, pełne siły i spokoju. To spojrzenie zmieniło wszystko. Milioner stanął przed nim, tworząc tarczę między nim a kpinami świata. Choć w parku panowało milczenie, emocje krążyły jak burza nad głowami świadków. Czuł, że jego obecność stawia granicę, którą nikt nie odważy się przekroczyć. Starszy mężczyzna oddychał ciężko, próbując zrozumieć, dlaczego ktoś taki stanął po jego stronie. To, co miało się wydarzyć, przekroczyło jednak wyobrażenia wszystkich. Ten moment stał się początkiem czegoś o wiele większego. Milioner zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Wyciągnął dłonie, aby podnieść torbę starca. Był to gest prosty, lecz niosący niesamowitą moc, przełamującą mur obojętności. Świadkowie patrzyli w osłupieniu, nie rozumiejąc, jak ktoś tak wpływowy może wykonać tak pokorną czynność. Starszy mężczyzna poczuł falę wzruszenia, która niemal odebrała mu oddech. Podniesiona torba stała się symbolem odzyskiwanej godności. Tym jednym ruchem milioner zmienił bieg całej sceny. Młodzi ludzie odsunęli się jeszcze bardziej, zaskoczeni, a może zawstydzeni. Z ich twarzy zniknął beztroski śmiech, zastąpiony niepewnością. To, co wydawało im się zabawą, nagle stało się ciężarem winy. Milioner nie musiał wypowiadać słów, aby ich uciszyć, wystarczyła jego postawa. Starszy mężczyzna stanął nieco wyżej, jakby jego ciało odzyskało dawną siłę. Atmosfera parku na chwilę się odmieniła. Ludzie zaczęli szeptać, próbując zrozumieć sytuację. Jedni byli wzruszeni, inni zmieszani, ale nikt nie pozostał obojętny. Gest milionera odbijał się echem w ich sercach, zmuszając ich do refleksji. Ci, którzy wcześniej patrzyli z dystansu, teraz czuli ciężar swojego braku reakcji. Wszystko to składało się na lekcję człowieczeństwa, której nie spodziewali się w zwykły dzień. Park stał się miejscem przemiany. Starszy mężczyzna stał nieruchomo, jakby bał się, że chwila zaraz zniknie. Jego oddech drżał, ale już nie ze strachu, lecz z wdzięczności. Milioner widział w nim nie tylko starość, lecz historię pełną walki i wytrwałości. Obraz ten uderzał w niego z siłą dawno zapomnianych wspomnień. Wiedział, że nie może skończyć na jednym geście.
Powoli odwrócił się do tłumu. Wzrok milionera prześlizgnął się po twarzach gapiów. Każdy, kto go zobaczył, opuszczał wzrok w poczuciu wstydu. To nie był wyrzut, lecz niemy apel, odpowiedzialność. Przez chwilę panowała cisza, która mówiła więcej niż jakiekolwiek słowa. Milioner czuł, że musi dokończyć to, co los przed nim postawił. To spotkanie miało znaczenie większe niż samo upokorzenie. Nad parkiem znów zawisł spokój, lecz tym razem miał inny wydźwięk. Świadkowie zdarzenia zaczęli odchodzić, wciąż zamyśleni. Milioner i starszy mężczyzna zostali prawie sami, jakby świat postanowił oddać im chwilę. W powietrzu unosiła się mieszanka ulgi i niewypowiedzianego bólu. Ta chwila miała trwale odmienić ich życie. Starszy mężczyzna oparł się lekko o laskę, nabierając powietrza głębokim, uspokajającym ruchem. Jego ciało wciąż drżało, ale dusza zaczynała się prostować. Milioner patrzył na niego z szacunkiem, który rzadko okazywał komukolwiek. W jego oczach odbijało się zrozumienie ciężaru lat spędzonych w samotnej walce. Wiedział, że musi zrobić coś więcej niż obrona przed tłumem. Czuł odpowiedzialność, która spadła na niego niespodziewanie. Park powoli wracał do zwykłego rytmu, ale echo wydarzeń unosiło się w powietrzu. Przechodnie spoglądali ukradkiem, jakby chcieli zapamiętać ten niezwykły obraz. Starszy mężczyzna poprawił płaszcz, próbując odzyskać zwykłą postawę. Jednak w jego gestach wciąż było widać ciężar samotnego życia. Milioner widział to i rozpoznawał w nim cień cierpienia, który znał aż za dobrze. To ich połączyło. Choć nic nie zostało powiedziane, ich obecność obok siebie była pełna znaczenia. Starszy mężczyzna spoglądał na alejkę, jakby chciał ruszyć w dalszą drogę. Jednak jego krok był niepewny, a dłonie wciąż drżały. Milioner to zauważył i poczuł, że ta historia jeszcze się nie zakończyła. W jego myślach pojawiło się wspomnienie własnego ojca idącego podobnym krokiem. To wspomnienie uderzyło go jak fala. Jego serce ścisnęło się, a umysł podjął decyzję szybciej niż słowa mogłyby to wyrazić. Wyciągnął rękę, nie po to, by pomagać, lecz by towarzyszyć. Starszy mężczyzna przyjął ten gest z zaskoczeniem i nieśmiałą ulgą. Było to coś więcej niż pomoc fizyczna, to było zaproszenie do godności. Świat wokół nich nagle zwolnił, jakby obserwował narodziny czegoś ważnego. To był moment, który przekraczał codzienność. Ich kroki zaczęły zgrywać się w powolnym rytmie. Starszy mężczyzna mimo zmęczenia trzymał się prosto, czując niewidzialne wsparcie. Milioner dostrzegał w każdym jego ruchu historię życia pełnego wyzwań.
Nie widział w nim słabości, lecz głębię człowieka, który przetrwał więcej, niż świat mógłby pojąć. To spotkanie było dla niego lekcją pokory. Park stał się przestrzenią refleksji. Przeszli obok ławki, na której jeszcze przed chwilą trwało upokorzenie. To miejsce teraz wydawało się puste, pozbawione dawnej drwiny. Jakby echo śmiechu zostało wypchnięte przez ciężar ważniejszej prawdy. Starszy mężczyzna zatrzymał się na moment, jakby chciał symbolicznie pożegnać to, co go zraniło. Milioner czekał cierpliwie, dając mu przestrzeń. Ta chwila była konieczna. Z każdą sekundą w powietrzu rosło poczucie przemiany. Starszy mężczyzna spojrzał w niebo, jakby szukał tam odpowiedzi. Szarość ustępowała powoli jaśniejszym tonom, choć słońce wciąż skrywały chmury. Milioner poczuł, że to nie przypadek, że znalazł się w tym parku o tej porze. Czasem los prowadzi człowieka tam, gdzie najbardziej jest potrzebny. A dziś był to właśnie ten moment. W ich wspólnej obecności było coś niezwykle spokojnego. Starszy mężczyzna wydawał się coraz silniejszy, jakby odzyskiwał dawno utracone poczucie wartości. Milioner obserwował to z cichym wzruszeniem, pamiętając o własnych bliznach. Każdy z nich niósł w sobie historię, której inni nie mogli widzieć. A jednak w tej chwili te dwie historie splatały się w jeden ważny akt człowieczeństwa. Był to moment głęboko ludzki. Starszy mężczyzna ruszył dalej, pewniejszym ruchem niż wcześniej. Milioner dopasował krok, czując, że podąża we właściwym kierunku. Park stawał się coraz cichszy, jakby chciał utrwalić tę scenę na zawsze. To, co zaczęło się jako akt obrony, przerodziło się w milczącą więź. Więź dwóch ludzi, którzy przypadkiem odnaleźli siebie w miejscu pełnym obojętności. Ten przypadek miał znaczenie większe, niż mogli przewidzieć. Gdy dotarli do wyjścia z parku, świat znów przyspieszył. Samochody przejeżdżały, ludzie wracali do swoich spraw, a miasto pulsowało. Jednak w ich sercach coś zostało, ślad chwili, która odmieniła perspektywę. Starszy mężczyzna zatrzymał się, jakby chciał jeszcze raz spojrzeć na drogę za sobą. Milioner również spojrzał, widząc nie park, lecz przemianę, którą tam znaleźli. To spojrzenie miało w sobie spokój. W ich cichym zatrzymaniu było więcej emocji niż w słowach. Starszy mężczyzna wydawał się lekko uniesiony, jakby odzyskał część siebie. Milioner czuł, że spełnił nie tylko obowiązek, lecz misję serca. Ta droga przypadkowego spotkania stała się dla niego ważną lekcją. Widział, że życie czasem daje szansę, by naprawić dawny ból.
I że nie wolno jej przegapić. Przechodnie nie rozumieli w pełni, co się wydarzyło, ale widzieli zmianę. Widok tych dwóch mężczyzn obok siebie wnosił do ulicy ciepło. Jakby w świecie pełnym pośpiechu pojawił się przypomniany promień człowieczeństwa. Milioner patrzył na starszego mężczyznę z rosnącym szacunkiem. Nie widział już w nim ofiary, lecz człowieka niezwykle silnego. Ten obraz na długo pozostał w jego myślach. Starszy mężczyzna skinął lekko głową, wykonując gest pełen wdzięczności. Był to znak nie tyle podziękowania, ile uznania dla czyjegoś serca. W jego oczach odbijała się nowa nadzieja, która dotąd była ukryta. Milioner poczuł, że jego własne serce również coś odzyskało. Ta chwila połączyła ich w sposób, którego żadne słowa nie mogłyby wyrazić. To było piękno prostego dobra. Jakby świat chciał ich nagrodzić, wiatr ucichł, a nad miastem rozjaśniło się niebo. Nie była to zmiana pogody, lecz symbol łagodniejszego jutra. Starszy mężczyzna zrobił pewny krok w swoją stronę, niosąc w dłoni lekką torbę. Milioner patrzył na niego z głęboką satysfakcją. Wiedział, że czasem nawet najmniejszy gest może zmienić czyjeś życie. A dzisiaj był świadkiem tego cudu. Gdy ich drogi zaczęły się rozchodzić, żaden z nich nie czuł pustki. W ich sercach zostało coś, co można nazwać cichą siłą. Starszy mężczyzna szedł spokojniej, jakby odzyskał część własnego świata. Milioner wracał do limuzyny z poczuciem spełnienia, którego pieniądze nigdy nie dają. Ten dzień stał się symbolem nadziei dla obu z nich. A park pozostał świadkiem tej przemiany. Milioner zamknął drzwi limuzyny, ale jego spojrzenie wciąż było miękkie i zamyślone. Wiedział, że to, co zrobił, było konieczne nie tylko dla starca, lecz i dla niego. Świat pędził dalej, lecz w jego sercu zapanował spokój, jakiego dawno nie czuł. Starszy mężczyzna ruszył przed siebie, niosąc ze sobą nowo odnalezioną wartość. Ich spotkanie było krótkie, lecz zostawiło długotrwały ślad w życiu obu. Tak zakończyła się historia, która pokazała, jak jeden gest może zmienić wszystko.